Poznaj nasze Fotolustro Slim A I, nowoczesne, interaktywne lustro fotograficzne wyposażone w technologię sztucznej inteligencji. To połączenie klasycznego fotolustra z zaawansowanym generowaniem obrazów A I, dzięki czemu goście mogą wykonać nie tylko tradycyjne zdjęcia, ale także otrzymać unikalne cyfrowo tworzone portrety w zaskakujących stylach. Realistyczne, artystyczne, kreskówkowe, futurystyczne i wiele, wiele więcej. A wszystko to powstaje w zaledwie kilkanaście sekund. Obsługa maksymalnie prosta, dzięki dotykowemu ekranowi ukrytemu pod elegancką taflą szkła. Co wyróżnia nasze Fotolustro A I? Przede wszystkim ultrasmukła konstrukcja, minimalistyczny, nowoczesny design idealny na każde wydarzenie. Interaktywny, duży ekran dotykowy prowadzi uczestników za pomocą animacji i angażujących komunikatów. Największa magia kryje się jednak w technologii. Generowanie obrazów w czasie rzeczywistym. Użytkownik otrzymuje gotowy portret w wybranej stylistyce niemal natychmiast, bez długiego oczekiwania. Zakres możliwości jest praktycznie nieograniczony. Klasyczne portrety, tematyczne sceny fantasy, glamour, retro, cyberpunk, świąteczne oraz dziesiątki, dziesiątki innych motywów. Algorytmy dopasowują efekt do cech twarzy, tworząc niezwykłe efekty. Co ważne, nie potrzeba tradycyjnej sesji. Wystarczy jedno zdjęcie, aby stworzyć całą serię kreatywnych ujęć. Gotowy efekt pojawia się w kilkanaście sekund, dostępny cyfrowo lub w formie wydruku. To idealny format pod social media, który przyciąga uwagę i zachęca do natychmiastowego udostępniania. Fotolustro A I świetnie sprawdza się na eventach firmowych, premierach, galach, rozdaniach nagród, weselach i przyjęciach premium, akcjach marketingowych i produktowych. Fotolustro Slim A I to eleganckie, interaktywne lustro z technologią sztucznej inteligencji, które łączy design, kreatywność i efektowne wizualizacje. Tworzy niezapomniane efekty, zmieniając każde wydarzenie w niezwykłe, cyfrowe doświadczenie. Fotolustro Slim A I to atrakcja, która została doceniona także przez ekipę telewizyjną. Cały odcinek można obejrzeć na naszej stronie W W W oraz w naszych social mediach.